Jest pan y, inicjatorem Europejskiego Święta, Święta Jabłka z roku dwa tysiące dziesiątego, który y, także dofinansowany był z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego. Czy powie pan, y, czy mówi, może pan opowiedzieć o tej inwestycji?
Tak, zacznę od historii, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku po raz pierwszy zorganizowałem jako inicjator Święto Jabłkobrania, ponieważ jak zostałem radnym i przewodniczącym rady, postanowiłem coś zrobić dla naszej gminy. W gminie Samborzec było święto kwitnącej jabłoni, w gminie Dwikozy było święto pomidora, natomiast w gminie Obrazów nie było takiej lokalnej imprezy. I pierwsze święto było święto Jabłkobrania w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku jako regionalne. Tak się władzom wojewódzkim spodobało to święto, że już następne w dwutysięcznym roku było jako wojewódzkie święto Jabłkobrania. I tak było przez lat dziesięć, aż w końcu w dwa tysiące dziesiątym roku y, udało nam się opracować projekt unijny, uzyskać dofinansowanie, akceptację tego projektu w Urzędzie Marszałkowskim i zrobiliśmy wielką, ogromną imprezę promującą naszą gminę i jabłko obrazowskie, sandomierskie pod nazwą Europejskie Święto Jabłka i w bieżącym roku będzie to już trzecia edycja tego święta. Te święta są już dwudniowe, a więc w sobotę odbywają się szkolenia dla sadowników, a w poprzednim roku, w dwa tysiące dwunastym, był turniej dla sołtysów, także to już jest dwudniowa impreza ciesząca się bardzo dużym rozgłosem. Chętnie przyjeżdżają zaproszeni goście nie tylko z powiatu, nie tylko z województwa, ale również i z Warszawy. Także jest to, to święto posiada odpowiednią renomę, wydźwięk, no i bardzo ładnie, bardzo ładnie promuje naszą gminę nie tylko w powiecie, w województwie, ale nawet i w kraju.
Dziękuję za rozmowę.
Miło mi było gościć Cię w Komornej, w tej altance, którą młodzież tu sobie urządziła i pięknie również w weekendy, wieczory wypoczywa i prowadzi rozmowy. Dziękuję bardzo.